Dzień dobry, witamy na apelu z okazji Narodowego Święta Niepodległości.
Tadeusz Różewicz. Oblicze Ojczyzny. Ojczyzna to kraj dzieciństwa, miejsce urodzenia, to jest ta mała, najbliższa ojczyzna. Miasto, miasteczko, wieś, ulica, dom, podwórko, pierwsza miłość, las na horyzoncie, groby. W dzieciństwie poznaje się kwiaty, zioła, zboża, zwierzęta, pola, łąki, słowa, owoce. Ojczyzna się śmieje. Na początku ojczyzna jest blisko, na wyciągnięcie ręki. Dopiero później rośnie, krwawi, boli.
Dnia jedenastego listopada obchodzimy Święto Niepodległości.
W tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym piątym roku Polacy aż na sto dwadzieścia trzy lata utracili wolność, utra-, utracili swoje państwo. Musieli walczyć o Polskę w wielu wojnach i powstaniach, walczyć o mowę polską, o kulturę, o zachowanie tradycji i narodowej pamięci. sto trzy lata temu, w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, po kończącej się właśnie krwawej pierwszej wojnie światowej, nasi przodkowie cieszyli się z odzyskania niepodległości. My dziś możemy uczcić ten dzień, prezentując kilka scenek zaczerpniętych z legend i z historii. Zapraszamy!
Dawno, dawno temu to opowieść o żyjących wieki temu plemionach Słowian, którzy zamieszkiwali dalekie krainy i żyli w zgodzie ze sobą. Na czele trzech największych rodów stali trzej bracia: Lech, Czech i Rus. Byli mądrzy i dobrzy. Za ich czasów panował dobrobyt, dzięki czemu plemiona znacząco się rozrosły.
Niestety, wraz ze wzrostem liczby ludności zaczęło brakować jedzenia. Nim jeszcze głód zaczął zaglądać w oczy mieszkańcom, trzej bracia zaczęli zastanawiać się, co powinni zrobić. Uradzili, że trzeba poszukać nowych ziem. Spakowali swój dobytek i ruszyli przed siebie.
Po kilkudziesięciu dniach pełnej trudów podróży dotarli do bezkresnych stepów przeciętych wodami rzek. Na postoju Rus oznajmił braciom, że on i jego ludzie zostaną tu i założą swoją osadę. Lech i Czech pożegnali się z bratem i ruszyli dalej.
Po wielu dniach doszli do wielkiej góry. Gdy rozbili obóz, Czech powiedział Lechowi, że kocha słońce, a ze szczytu tej góry będzie miał do niego bliżej. Tu więc zostanie i założy osadę. Lech pożegnał się z bratem i ruszył w dalszą podróż.
Po kolejnych dniach dotarł wraz ze swoim plemieniem w okolicę, gdzie ziemie były żyzne, bory obfitowały w zwierzynę, a rzeki w ryby. Oznajmił, tu zostajemy. Gdy tylko to powiedział, dostrzegł ogromnego, białego orła lądującego w gnieździe na szczycie dębu. Na cześć ptaka Lech i jego pobratymcy nadali osadzie kształt orlego gniazda i nazwali ją Gnieznem, a biały orzeł stał się godłem rodu Lecha.
Dawno, dawno temu w Kruszwicy nad jeziorem Gopło w zamku żył książę Popiel wraz z żoną. Oboje lubili zabawę, nie dbali zaś o poddanych. Swoim stryjom, rycerzom wielkopolskim, Popiel przysparzał przez to samych zmartwień. Ostrzegali go, że powinien zająć się swoimi włościami. On jednak ich nie słuchał. Czas spędzał z żoną na polowaniach, nie interesując się sprawami poddanych, ani stanem murów chroniących osadę przed najazdami barbarzyńskich plemion.
Zła księżna, zdenerwowana nagabywaniami stryjów Popiela, doradziła mu, by wyprawić ucztę, zaprosić na nią wszystkich stryjów i wlać im do wina truciznę. Tak zrobili. Gdy stryjowie przybyli na ucztę i wznieśli toast, po chwili padli nieżywi na podłogę. Nocą księżna kazała służbie wrzucić ciała do jeziora. Była pewna, że nikt nie dowie się, co się stało.
Po kilku dniach wokół zamku zaczęły gromadzić się myszy. Z każdą godziną było ich więcej. Wdarły się do środka, a ich popiskiwanie wkrótce słychać było w każdej izbie zamku. Popiel wraz z żoną przeprawił się na wyspę na jeziorze i schronił w starej wieży.
Myszy popłynęły za nimi. Przegryzły dno łodzi, by nikt nie mógł już nią uciec z wyspy. Wdrapały się na wieżę, rzuciły się na Popiela i jego żonę, a następnie pożarły. Stara wieża do dziś stoi nad jeziorem Gopło. By nikt nie zapomniał o karze, jaka spotkała niegodziwe małżeństwo, nazwano ją Mysią Wieżą, a ludem rządził później sprawiedliwy i dobry Piast. Ale to już inna opowieść.
Rozwijało się państwo polskie, dumnie władali nim Piastowie.
Kolejne wieki przynosiły chwałę i dobrobyt. Królowali wspaniali władcy, ale los Rzeczpospolitej bywał też smutny. Niszczyły ją wojny, rokosze, wewnętrzne spory. Nie wszyscy należycie się o Najjaśniejszą troszczyli, a ościenne państwa chciwym okiem spoglądały na polskie ziemię, aż w końcu w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym piątym roku została wymazana z mapy Europy.
Nastały czasy zaborów i konieczność walki o Polskę.
Włochy, Reggio, tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty siódmy rok.
Przy obozowych ogniskach we włoskim Reggio siadali żołnierze. Zewsząd słychać było polską mowę i słowa pełne nadziei. Oparty o drzewo z pewnej odległości przysłuchiwał im się Józef Wybicki. Nie tak dawno sam zabiegał we Francji o utworzenie polskiej armii. W pół roku po ogłoszeniu werbunku we Włoszech było już siedem tysięcy legionistów. Z uznaniem wyrażał się o nich młody dowódca kampanii włoskiej Napoleon Bonaparte. Z dumą spoglądał generał Jan Henryk Dąbrowski, a najbardziej cieszyli się sami legioniści. Rozumieli, że dopóki istnieje polskie wojsko, ojczyzna nie umarła. Żyje w ich sercach. Jak im pomóc? Myślał Wybicki. Lepiej władał piórem niż szablą. Posłował na sejmy, wspierał reformy, pisał dzieła polityczne i wiersze. Co może zrobić dla tych dzielnych wiarusów? Napisze dla nich pieśń, jak Bogurodzica dla rycerzy pod Grunwaldem, jak Do broni bracia dla kosynierów Kościuszki, jak Marsylianka dla Francuzów. Pieśń, która da im nadzieję. Co zatem wybrać? Może polonez albo marsz, a może ludowy mazurek, jak ten nucony tutaj, na biwaku. Trzeba go wypełnić słowami prostymi, ale głębokimi. Opisać wszystko to, o czym mówią żołnierze. Zaczął nucić, układając słowa w wersy. Wspomnij o ulubionym bohaterze Dąbrowskiego, hetmanie Czarnieckim. Może o młodym Bonapartem, który się staje wielkim wodzem. Musi też przypomnieć Kościuszkę, którego wielu legionistów pamięta i ceni. Na dworze świtało, gdy Józef Wybicki skończył pisać. Czuł przyjemne zmęczenie. Jeszcze Polska nie umarła. Ciężka i daleka droga przed tymi żołnierzami. Niech przeto mają do marszów słowa i melodie. Niech ich niesie do ojczyzny. Może im się spodoba ta pieśń?
I wracali do ojczyzny emigranci, żołnierze i zesłańcy, niosła ich ta pieśń pełna nadziei.
I nie zginęła Polska. jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku odrodziła się niepodległa. Józef Piłsudski stał się bohaterem tych walk o niepodległość, a ten listopadowy zimny dzień co roku staje się dla nas radosnym świętem niepodległości.
Antoni Słonimski, Polska. I cóż powiedzą tomy słowników, lekcje historii i geografii, gdy tylko o niej mówić potrafi. Krzak bzów kwitnący i śpiew słowików.
Choć jej granice znajdziesz na mapach, ale o treści, co je wypełnia, powie ci tylko księżyca pełnia i mgła nad łąką, i liści zapach.
Pytasz się, synu, gdzie jest i jaka? W niewymierzonej krainie leży. Jest w każdym wiernym sercu Polaka, co o nią walczył, cierpiał i wierzył.
jedenastego listopada. W historii Polski tak się składa. Był kiedyś ponad wiek niewoli. jedenastego listopada nasz kraj z niewoli się wyzwolił. I wtedy myśl powstała taka, by przez szacunek dla przeszłości ten dzień na zawsze dla Polaka pozostał dniem niepodległości.
Prosimy o powstanie. Baczność do hymnu.
Po hymnie spocznij. Dziękujemy.
Wielu zbrojnych tędy przeszło, sporo się przelało łez. Lecz wracali tu z orkiestrą, bo zwycięstwo jedno jest. Więc szumiały dla nich wierzby i zakwitał biały bez. Kiedy szli do niepodległej spoza gór i rzek. Niepodległa, niepokorna, zawsze była, będzie jest. Uskrzydlona bielą orła, bije rytmem naszych serc. Niepodległa, niepokorna, już nie zniknie nigdy z map. Bo jest nasza, bo jest wolna, bo ma imię Polska. Polska ma.